Prezentacja Skoda Octavia, wersja wyposażenia Elegance, silnik jeden sześć, benzyna, M P I sto dwa konie, auto świeżo sprowadzone ze Szwecji, dwa tysiące ósmy rok, ostatni wypust modelu przedliftowego. Wersja Elegance, czyli dosyć bogato wyposażona, jak na jeden sześć M P I. Silnik najprostszy, najlepszy, stu dwukonny, tak naprawdę nie ma w nim nic do popsucia. Rozrząd na pasku. To jest to wersja skandynawska, więc ma zieloną literkę I. O czym to świadczy? O tym to świadczy, że auto jest przystosowane do jazdy na etanolu, czyli ma wzmocnione gniazda zaworowe i trochę mocniejszą głowicę, dzięki czemu idealnie nadaje się do instalacji gazowej, która jest tak popularna w Polsce. Wersja Elegance, czyli mamy cztery szyby w prądzie, elektrycznie stawiane lusterka, podgrzewane, dziesięć poduszek powietrznych, co jest bardzo ważne. Skórzana kierownica, tempomat, wyświetlacz już z dużym komputerem, tak zwany F I S, klimatronik dwustrefowy, podgrzewane fotele przednie, duże radio, czujniki parkowania. Już odpalimy sobie samochód. Auto ma przebieg dokładnie sto trzydzieści pięć tysięcy. Ostatni serwis wykonany przy stu dwudziestu dziewięciu. Wrzucamy wsteczny, mamy wizualizację. Czujniki parkowania tylko z tyłu. Fotochromatyczne lusterko wsteczne. Tradycyjnie dwa komplety kół. Tutaj felgi stalowe z oryginalnymi kołpakami. Opona ładna, aczkolwiek z kolcami, więc kolce trzeba sobie na własną rękę powyciągać, żeby z tej, na tej oponie jeździć. Kołpaczki, co tu mamy jeszcze dodatkowego? Dodatkowo jest kabel. Kabel do podłączenia do prądu auta. Mamy ogrzewanie szwedzkie, szwedzkie Webasto, czyli mamy podgrzewaną miskę olejową lub płyn chłodniczy i wypuszczone jest, wyprowadzone do podgrzewania, e, w samochodzie. Jeżeli chodzi o stan lakierniczy, auto jest bezwypadkowe, lakierowane dwa elementy, lewy tylny błotnik i lewe tylne drzwi. Nic groźnego, bo tutaj mamy oryginalną wlepkę. To jest właśnie taka wlepka, która pokazuje nam często, jeżeli lakiernik musi coś lakierować, to musi tą wlepkę zdjąć. Tutaj mamy na tych dwóch elementach drugi lakier. Jeżeli chodzi o jakieś wady, tylny zderzak ma z dwóch stron przecierki. Pomimo czujników parkowania właściciel nie ustrzegł się jakichś tam obcierek. Auto serwisowane z pełną historią serwisową. Ostatni serwis wykonany, mówię, przy stu dwudziestu dziewięciu tysiącach. Cena w granicach dwudziestu do dwudziestu jeden tysięcy już na gotowo. Bardzo fajna wersja, bardzo fajny stan i niski przebieg.
Prosty silnik, który na pewno nie przysporzy nikomu kłopotów. Nie jest może jakiś mocno dynamiczny, ale nie każdy musi mieć super szybki sprzęt. Bardziej ludziom teraz zależy na tym, żeby było auto po prostu niezawodne. Spryskiwacze reflektorów to jest standard w autach szwedzkich, tylko tu nie ma ksenonu, zwykła lampa. Tak to wygląda. Auto polecam oglądać.